Would you feel better, better? Would you feel better if I said that this touch could last forever?
Siema, jesteśmy w motoparku Toruń, jest piątego grudnia, więc jest zimno, a my zabraliśmy naszego Skyline'a N R F, Wściekła Pomarańcza, yy, który tak naprawdę będzie miał debiut, będziemy go jeszcze troszeczkę docierać i e, pierwsze szlify po torze, e, po odbudowie tego auta. Ostatnim razem jeździliśmy tutaj z ekipą Hoonigans,
Would you feel better if I said that this
Is your mind just blown? This guy, Shrek!
e, gdzie na prawym fotelu wsiadł e, Danny Hertz z ekipy Hoonigans właśnie. No a teraz po kilku latach postawiliśmy go na nogi, wrzuciliśmy nowe serce, nowy silnik, nową skrzynię, odświeżyliśmy wnętrze i tak naprawdę dzisiaj ma swój debiut na torze, więc zapraszam Was na odcinek. W międzyczasie sklonowało się najbardziej kontrowersyjne auto polskiego driftu, czyli słynna Alfa Krystiana Morawca, którą jeździ Wojtek Wolny. Wbija do nas też na prawy fotel do bandziora Piotrek Więcek, który jeszcze ze mną nie jeździł. No i swoją drogą też kiedyś jeździł takim Skyline'em, więc był to swoisty powrót do korzeni. Ale zanim czekamy jeszcze na ekipę N R F, bo mają do nas wpaść z niespodzianką. No i nadjeżdża już pomarańczowe Scirocco z ekipą N R F. Siema panowie.
Cześć, witamy.
Cześć.
Cześć.
Cześć Kuba. Eee, widzę, że też fajnie burczy.
Przywieźliśmy coś dla ciebie. Tak, musimy się tutaj wpasować w twoje klimaty, dlatego wzięliśmy,
No właśnie, i co, masz, masz dla mnie to coś?
wzięliśmy naszego showcara i dla ciebie specjalna paczuszka, już pewnie znasz temat, wiesz o co chodzi.
Dokładnie. To jest Game Changer, specjalny wentylator, który wam za chwilę pokażemy, bo naprawdę daje radę. To co, chodźmy go rozpakować.
Dokładnie. Tak jest. Myślę, że chłopaki będą mieli co robić podczas montażu i mam nadzieję, że dzisiaj świetnie się sprawdzi.
Tak.
No, w twoich warunkach.
Wow. Zobaczcie, jakie to jest bydle.
Tak, tutaj mamy dobrze, dobrze zapakowany.
To się nie da inaczej nazwać. Świetnie. Także tego smoka mamy zamiar założyć do bandziora, żeby jeszcze lepiej chłodził samochód. Myślę, że idealnie się sprawdzi. No dobra, teraz Wam zdradzę parę szczegółów, dlaczego się zdecydowałem na ten wentylator. To jest w ogóle z M trzy, więc już zapowiada się sportowo. Natomiast przede wszystkim on ma osiemset pięćdziesiąt watów. To jest najmocniejsza jego, że tak powiem, cecha, ponieważ ma więcej mocy niż dwa wentylatory takie topowe, które stosuje się w drifcie, razem wzięte, więc naprawdę potrafi pierdzielnąć. Do tego jest sterowany P W M-em, więc my sobie możemy tak naprawdę dobrać zakres obrotów tego wentylatora, czyli na przykład e, kiedy silnik się zagrzeje, złapie tam powiedzmy, jak sobie ustawimy siedemdziesiąt stopni, e, on może włączyć się tylko na trzydzieści procent, nie zużywa nam niepotrzebnie prądu, nie, nie działa na fulla i to ten start jest taki płynny, łagodny, więc bardzo fajnie się sprawdza, a kiedy jedziemy pod obciążenie, może na przykład na chwilę włączyć sto procent, jak się dogrze, jak się schłodzi, to znowu zdejmuje, więc sobie procentowo dobiera obroty i to jest naprawdę super w chłodzeniu samochodu. Nie ma tego całego, cały czas włączania się na fulla, na trzydzieści sekund i wyłączania. No i kolejna rzecz, że podpięty do naszego P M U, czyli komputera, który steruje wszystkimi systemami w samochodzie, tak naprawdę ma takie inteligentne zarządzanie chłodzeniem i naprawdę świetnie się to sprawdza w Furii, a dzisiaj on ląduje, ląduje do Bandziora, e, także za chwilę chłopaki montują, ale wiem, że ekipa jeszcze mi coś przywiozła. O, cześć Paweł, co tu jeszcze masz?
Cześć, witam. Mam dla Ciebie jeszcze dwie pompy. Mam nadzieję, że sobie dopasujesz wedle uznania.
Wow, no to super. Mhm.
Ale mogę Cię zapewnić, że obie naprawdę dają radę. Zostały u nas sprawdzone w centrum technicznym.
Mhm.
Są już po fazie testów, ale jeszcze zobaczymy, co potrafią w takim...
Można powiedzieć, że jest piątego grudnia, więc mamy małego Mikołaja dzisiaj y, od ekipy N R F.
Tak.
Wygląda zacnie. Widzę, że nawet te końcówki same wlotowe są spore, jakieś trzydzieści do trzydziestu pięciu milimetrów, czyli też właśnie takie jak stosujemy w Furii.
Tak, dokładnie.
I co, masz jeszcze drugą, tak?
Tak, ona powinna być troszkę większa. Ta będzie akurat mniejsza, ale mamy jeszcze tutaj cały zestaw montażowy.
Bardzo podobna. Mhm.
Właśnie z przejściówką, jakby potrzeba było sobie troszkę inaczej to podpiąć.
Super. No i generalnie cechą tych pomp jest podobny system. One naprawdę są bardzo wydajne, stosowane w równych, tak, różnych takich topowych modelach B M W od trójki przez piątkę i siódemkę. A jak wiemy, tam jest sporo tych chłodnic, tak? Chłodnica wody, chłodnica klimy, kilka chłodnic od y, różnych olejów, więc rzeczywiście ona ma co robić. No i do tego też możemy ją sterować częstotliwościowo P W M-em, czyli też sobie sterujemy obrotami pompy, co dla mnie to jest naprawdę świetna rzecz. Ja w tym momencie w Furii, czyli w naszym E dziewięćdziesiąt dwa, mogę jeździć bez przerwy praktycznie, jeden bieg za drugim i nie muszę robić przerwy na chłodzenie silnika, tylko po prostu to się świetnie sprawdza, więc implementujemy tą technologię do Skyline'a. No i za chwilę wyjeżdżamy, bo jak obiecałem, musimy też trochę dać w gaz, no i upalić parę opon.
Options, I can handle it purposefully, or I can let it murder me. But sign up for war, point out the target, show me the giants. Hold your applause, just getting started, sending the lions. Ambition Ain't for the weak. I see it before I speak. Ready and willing. Is you ready for me?
Pierwsze przejazdy za mną, na razie takie ostrożne, delikatne, bo dopiero sprawdzamy samochód, jeszcze troszeczkę docieramy silnik. Na pewno okazało się, że nie mam ręcznego, musimy wyregulować pedał, bo mi wpada za bardzo i dodaję go równo z gazem. E, ogarniemy te rzeczy i wyjeżdżamy za chwilę na drugą sesję, już powinno być wszystko ok.
Now stand out, got the vision.
Jak się Wojtek jeździ?
Nie no, jestem zachwycony. Pierwszy raz w Alfie.
No właśnie.
E, pierwszy raz dwie Alfy razem na torze. I muszę powiedzieć, że wsiadłem i jakby od razu poczułem się jak w swoim samochodzie. Jest...
Okej, nie wydał, nie wydał ci się za krótki, za nerwowy?
Nie, właśnie o dziwo zachowuje się podobnie jak S czternaście, na ile na moje umiejętności to pozwalają ocenić bardzo fajnie.
Super. A jak ci się podoba nasza pomarańczka?
No wygląda pięknie, wygląda pięknie, no klasyka driftu, no tylko zamiast w zimnym Toruniu powinna stać chyba gdzieś na jakimś wzgórzu w Japonii.
Dokładnie. W Japonii, dokładnie.
<laughs>
Słuchajcie, szybka, szybkie sprawdzenie parametrów skrzyni biegów. Właśnie się z Łukaszem z Turbolamik łączyliśmy, żeby jeszcze y, dostroić ustawienia programu do driftu, bo nie do końca dobrze działał ręczny. Teraz mamy po zmianach, y, już powinno być wszystko, co chcemy, żeby on szybciej reagował. No i jedziemy właśnie na test.
The hero is coming, I'm locked in. You know that I'm winning, I'm top ten. You know that I came from the dark pit. You want it, you get it, you drop dead. The rebel who came from the bottom. My enemies know that I got it. I'm planting my seeds in gardens, then watching them sprout and harvest. The greatest was always in my plans. Battle the kid is white flags. Not on my level where I stand. Got it, I'm shooting a hot hand. Out of the gym, I was locked out. I failed, the kid was a dropout.
No tutaj współpraca z Turbolamik poszła idealnie, bo żeśmy sobie przeglądnęli softa, zrobiliśmy tak, że ręczny działa już bardzo szybko, bardzo fajnie, do tego lepiej zmienia biegi, więc ja jestem happy, od razu to było widać po przejazdach, że są fajne, płynne.
I changed.
Jeszcze tam pewnie coś musimy poprawić z geometrią, bo była ustawiona tak na szybko, po prostu na linijkę na razie tylko. Trzeba będzie pojechać i to poprawić, no ale już auto naprawdę pokazuje potencjał. Jest jeszcze trochę za twardo ustawione jak na taki e, śliski tor, ale to był tak trening tutaj, tylko taki zapoznawczy, więc nie braliśmy jakichś większych sprężyn i tak dalej. Na razie się w tym nie, e, tym nie bawimy. Natomiast cieszymy się, że fura działa i jedziemy zaraz znowu na e, kolejne przejazdy, e, testować dalej.
Racing to the finish line. Seatbelt, fast whips, got a win in mind. See me when I skirt off, ain't no tent in mine. Friends keep saying
Down, should've seen the signs. Riding down the street road. But we
Odwiedzamy jeszcze Piotra, siemka, yy, który też jest dzisiaj na treningu.
Siemanko, cześć, miło mi.
Yy, testujesz Suprę. No i powiedz, jak ci się jeździło na mokrym i na zimnym.
No, testuję to za dużo powiedziane, bo szczerze mówiąc to jest auto dokładnie w ustawieniach z Narodowego, jeszcze mamy nawet żółte ślady ze ścian, także
Okej. Mhm. Okej, myślałem, że jakieś zmiany i przyjechałeś yy, po, posprawdzać.
niestety nie. Auto, które, które już zaczynamy zmieniać, jeszcze nie jest gotowe do tego, żeby się nim, że tak powiem, pokazywać <laughs> gdzieś, także w tym momencie przyjechaliśmy tak po prostu dla rozrywki.
Mhm. A ogarniasz? E, chodź ci pokażę mojego Skyline'a.
Dawaj. W Skyline zdobyłem swoje pierwsze, pierwsze miejsce.
No.
Także no, zawsze będzie gdzieś do tego auta podchodził w taki sposób nostalgiczny.
Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a foe. Grind never stopping.
Dobrze wspominam doświadczenia z tym samochodem. Eee, pamiętam, że zawsze było mi miło oglądać pier- po raz pierwszy tak naprawdę z zewnątrz swój samochód, jak jedzie bokiem, bo, bo to, co miałem w S czternaście, jak zaczynałem, to ona nie wyglądała za ładnie, a to było moje pierwsze takie auto, które było cukiereczkiem i, e, i na pewno będę je jeszcze długo dobrze wspominał.
Mhm. U, u mnie właśnie podobnie, chyba jeździliśmy w podobnych latach tymi Nissanami. E, I u mnie też było tak, że jak zmieniłem silnik na L S A trójkę, to e, wszyscy mówili, jak mogłeś do Skyline'a położyć L S A i w ogóle, ale jednak e, no sam musisz przyznać, że airbag oryginalny totalnie kręci się tak wysoko i ma taką wielką turbodziurę, że bez sprzęgła nie da się nim jeździć.
Wiadomo. Ja uwielbiam jeździć airbagiem, ale nie w zawodach.
No właśnie, to jest to.
<laughs> On jest cudowny, to jest, nie ma silnika, który moim zdaniem, szczególnie R B dwadzieścia pięć, który by wydawał fajniejsze, ładniejsze, tak, dźwięki, brzmienia silnika, to jest ekstra, nie ma nic lepszego, ale pod względem rywalizacji, no to nie dość, że się psują, to tak jak powiedziałeś, trzeba go wysoko kręcić, a wielokrotnie potrzebujemy jak największego zakresu obrotów do tego, żeby rywalizować, także no niestety J Z tutaj jeszcze na moim przypadku z podtlenkiem zdecydowanie wygrywa.
Tak. Dźwięk. Dokładnie. No. Dlatego właśnie tak jak pisaliście ostatnio w komentarzach, że L S to nie bardzo, to dlatego w moim przypadku to jest jedyny silnik, który działa w tym aucie. Eee, w sumie już się robi powoli szarówka i przesycha, ale chyba możemy się przejechać. Masz ochotę?
Jak chcesz, to lecimy, pewnie.
No to dawaj.
Pozwolę sobie zacząć. Kurde, jestem pod mega wrażeniem.
Dobra.
Jeszcze w ogóle do mnie dotarło przecież, że ja nigdy z tobą nawet nie jechałem.
No właśnie nie jechałeś.
I słuchaj, i zadawałem tak durne pytania podczas przejazdu, że mówię, jak ty to robisz, gdzie jest, a gdzie jest sprzęgło? Ty do mnie mówisz, że to jest automat.
Tak.
Ja mówię, no kurde, faktycznie, to jak ty to robisz? Dopiero zauważyłem, że ty gór, górą stopy hamujesz, a dołem wtedy dodajesz gazu, nie?
Tak. Tak, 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 tak.
Dla mnie to jest jakaś totalna abstrakcja. Próbowałem to kiedyś robić, no umówmy się, bo to jest taka technika wyścigowa, nie?
Tak, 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 tak.
Żeby piętą dodawać gazu w drifcie i później puszczać ten hamulec i wracać nogą na gaz, co ty doskonale robisz.
Mhm. Tak, tak.
To nic mi nie <laughs> wychodziło za cholerę, także naprawdę stary szacun.
Miło to słyszeć. Ja też, wiesz, czasami jak ręczny zaciągam, to muszę podbić gaz, żeby później jak zwolnię ręczny, żeby ten silnik nie startował, wiesz, tam z tysiąc pięćset obrotów z wolnych, tylko żeby już miał chociaż dwa i pół, trzy i żeby fajnie wszedł na, na, na to tempo.
No, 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 no.
Więc właśnie no to jest coś, co żeśmy rozkminiali długo, ale też nikt jeszcze tego nie zauważył oprócz ciebie, także właśnie ty jak wiesz w czym rzecz, to od razu zauważyłeś.
Nie. Kurde, powiem ci, że rozwaliło mi to głowę i mega szacun, bo panować jednocześnie nad hamulcem i gazem, dozując go jeszcze precyzyjnie, bo co innego tam sobie klepnąć piętą w gaz, tak?
Super, super. Mhm.
To nie jest precyzyjne, po prostu blipujesz i tyle, a tu precyzyjnie hamulcem dodajesz gazu, puszczasz hamulec i wsiada, to jest mega, nie?
Tak, tak, tak. Tak. To musisz się przejechać jeszcze ze mną furią, bo tam mam zrobione w ogóle hamulec na przednie koła na ramię. I jadę, tu mam wklepane, a ramieniem hamuję, <laughs> więc...
Stary, nie mogę się doczekać, także jesteśmy w kontakcie, łapiemy się.
Dobra, super. Jeszcze raz dzięki.
Wielkie dzięki, bardzo mi było miło.
Hej, cześć, cześć.
Trzymajcie się, do miłego.
Strzała.